Przez Syberię wiózł najkrótszy znak i w kajdanach szli konfederaci, mogiłami skacząc polski brak.
Bo tak naprawdę siedemnastego września był dla nas datą, której nie mogliśmy obchodzić w sposób oficjalny przez długie lata. Był datą skrywaną, bo tak naprawdę nawet propagandowo nie udało się zasłonić tego, czym była ta data dla nas, jak ogromną tragedią dla ponad połowy terytorium Polski i mieszkających tam Polaków, obywateli polskich, i jak wielką hańbą jest ta data dla Rosjan. Bo przecież tak naprawdę to nie naziści i nie hitlerowcy napadli na nas z zachodu, i nie bolszewicy, i nie Sowieci. Staliśmy się po raz kolejny łupem dla Niemców i Rosjan, którzy dogadali się kilka dni wcześniej i dokonali czwartego rozbioru Polski.
Dziś turecki kościół szkocki pod Bóg.
W klasie stała się cisza. Wszystkie oczy skierowały się na wypowiadającego wiersze polskie. Ten mówił równo, ze spokojem i umiarkowaniem, ale z jakąś ukrytą w słowach wewnętrzną gwałtownością, która kiedy niekiedy w pewnych cezurach wymykała się między sylabami. Dziwne, niesłychane słowa przykuwały uwagę. Potężny obraz boju roztwierał się przed oczyma słuchaczów. I nagle mówca dźwignął swój głos o stopień wyżej.
Z barykad Warszawy i Łodzi Konradowski unosił się duch i nas marszu do Polski przewodził. A myśmy szli i szli dziesiątkowani.
Pamiętasz? Wtedy biły wszystkie dzwony. A ty, o Polsko, jak można królowa, słuchałaś pieśni gromowego słowa, duchem narodu wzniesiona nad trony.
Przez tajgę stepy plątaniną dróg, a myśmy szli i szli niepokonani, a cud nad Wisłą darował nam Bóg.
Może, proszę Państwa, warto, może warto stać w deszczu, może warto chodzić, może warto manifestować tak jak w Warszawie w sobotę, może warto protestować, może po prostu warto bić się o swoje, bo tylko wtedy to swoje można wywalczyć.
A myśmy szli i szli dziesiątkowani, przez tajgę stepy plątaniną dróg, A myśmy szli i szli niepokonani, a klub nad Wisłą darował nam Bóg.